Pomyliło i wykonał sędziemu D D T. I co on teraz robi? Podchodzi pod ring i czyżby... Nie, on wszedł na liny i znowu zszedł z nich. I teraz wyjmuje coś spod ringu, o... Chyba on nie wie o tym, że w tym meczu yy, jest zasada, że jest dyskwalifikacja. Jest, nie ma tylko wyliczeń pozaringowych. Wykonał yy, D D T Blackjackowi na yy, krzesełko. Ale czy sędzia tego nie widział? Widzi, że krzesło jest w, yy, w ringu i czemu on nic nie robi? Trochę mnie to dziwi. I teraz widzimy, Blackjack wykonuje... Uuu, uderzył on y, Kibola Bubę w głowę krzesłem, a nie zauważył, że sędzia już wstał. Kibol Buba wygrywa przez dyskwalifikację.
Pewnie y, Blackjackowi pomyliło się starcie bez wyliczeń pozaringowych z bez dyskwalifikacji. No i taki jest tego wynik.
I co my teraz widzimy? Widać, że obydwaj zawodnicy jeszcze ze sobą nie skończyli. Co o tym myślisz, Miczo? Czy zobaczymy to, co stało się tydzień temu z Kibolem Bubą i Blackjackiem?
Tydzień temu widzieliśmy Spear w wykonaniu Blackjacka na Kibolbubie z rampy. Zobaczymy, jak to się teraz skończy. Widać, że obydwaj biją się bez umiaru. I czym to się skończy? Jaką akcją? Widzimy teraz, że Kibol Buba tym razem on odzyskuje kontrolę i ma Blackjacka przy rampie i co on robi? Czyżbyśmy zobaczyli jakiś powerbomb? Akcja może zakończyć jego karierę, ale czy on to zrobi? Tak, zrobił to! Ale nie wiem, czy ich konflikt zakończy się na tym. Wow, Austin, widać, że Kibol Buba jest naprawdę wkurzony na Blackjacka.
Tak, Steve, albo jest głodny. Ale przed nami walka wieczoru.
Tak, dokładnie, za parę minut dowiemy się, kto zawalczy z Billem Connanem na naszym pierwszym pay-per-view Beginning.
Będzie to Natural Carl albo Crowbar Gary, a na razie zapraszamy na przerwę.
The recognized symbol of excellence in sports entertainment.
Ty, terrorysta! Przez ciebie nie walczę teraz w walce wieczoru o starcie z Billem. Co powiesz na walkę na Beginning jeden na jednego? Wchodzisz w to, czy masz C cztery w gaciach?
Żygit.
Że co?
Głupia Ameryka, zgodziłem się.
Trzeba było tak od razu.
Witam, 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 Heartstorm z tej strony, ze mną jest Natural Carl. Carl, co powiesz o swoim przeciwniku, Crowbarze Garym?
Mogę o nim dużo powiedzieć, bo nie wiem, czy wiesz, ale jesteśmy braćmi. On jest starszy, ale to nie znaczy, że jest lepszy. Udowodnię każdemu, że starsi bracia nie zawsze są lepsi we wszystkim.
Ze mną jest Crowbar Gary. Co powiesz o swoim bracie, Natural Carlu?
Czyli już się pochwalił, że jest moim młodszym bratem, więc tak. Karl zawsze mnie naśladował. Kto pierwszy zainteresował się wrestlingiem? Ja. Kto pierwszy nauczył się czytać? Ja. Kto pierwszy dostał kosza na rące? Ja. I w tym meczu nie zamierzam go oszczędzać. Kiedy wchodzę do tego ringu, rodzina się nie liczy.
No, Tizek, właśnie dowiedzieliśmy się, że walka wieczoru stała się pojedynkiem braci.
Tak, Miczo, bracia na ogół się znają, dlatego możemy spodziewać się paru kontr, które mogą zadecydować o wyniku tej walki.
Cat in the black and blue, something is coming for you. Look out! Race for the morning. You can hide in the sun till you see the light. Oh, we will pray it's all right.
All my atrocities come by way of reciprocity. I'm chewing the bones of my own. Death be my dignity, execute hemlock philosophy. Poison fill the cup of the carpenter. Love lost on me, life so costly, no reason for grieving. Bring me down. I can see them everywhere. They're all around me. They're waiting for me. Descending, unrelenting beauty of annihilation. Your curiosity feeding off my animosity, and reason is reason. Bring you down.
Wreszcie doczekaliśmy się starcia wieczoru. Crowbar Gary kontra Natural Carl. Starcie braci i który z nich wyjdzie zwycięsko. Widzieliśmy teraz starcie siłowe, które wygrał Crowbar Gary i wykonał y, bardzo ładne S T O, no i teraz jego klasyczne już zadeptywanie przeciwnika, tak jakby go tam nie było.
E, więc tak, e, teraz widzimy, Crowbar Gary pokazał do swojego brata Karla, że gdy w ten stanie on po prostu go pobije, po czym e, Karl wykona przepiękny, można powiedzieć, running S T O, takie z rozbiegu i teraz była ak- jakaś akcja na rękę. Teraz widzimy, Karl pokazuje do swojego brata, no chodź, chodź. I takie są tego skutki, wykonał e, Gary na nim Big Boot. Teraz pokazuje, że to on dominuje w tej walce, bo jest tym starszym bratem. Teraz Karl wykonuje Irish Whip do narożnika i przepiękna kombinacja, yy, clothesline, potem Bulldog.
I co teraz zrobimy? Mamy próbę przypięcia, ale wątpię, no właśnie, nawet nie było jednego. Czego by tu się spodziewać? Przecież to jest walka wieczoru. Widzimy teraz kolejne starcie, który z nich wyjdzie z niego zwycięzcą. Tym razem wyszedł zwycięsko z tego starcia Carl, jednak Crowbar Gary go skontrował i wykonał dosyć silny Irish Whip, który zwalił z nóg y, Naturala i wykonał potem jeszcze takie kolano w tył głowy. Teraz y, cios skontrowany przez y, Naturala takim prawym silnym uderzeniem i teraz widzimy akcję na nogę takiej D D T.
I tak, e, teraz widzimy e, Natural Carl wchodzi na narożnik, myślę, że to mu się nie opłaci. No i tak, e, Crowbar Gary był od niego szybszy, wyskoczył bardzo wysoko, uderzył go kolanem w twarz. I teraz wykonuje jakąś akcję, jest to takie niebezpieczne D D T z trzeciej liny, to może zakończyć karierę nawet. I mamy już przypięcie, niestety Natural Carl dotknął lin, sędzia to zauważył, przerwał liczenie. I teraz miał być Irish Whip, ale Crowbar Gary zaciągnął Carla na Big Boot i znowu go przypina. Jest jeden? No tylko jeden. I tak, e, teraz widzimy Natural Carl wykonał przepiękny shoulder block i szykuje się jakiś submission. Tak, mamy Boston Crab. Ale Crowbar Gary dotknął lin, e, Natural Carl to zauważył, od razu go puścił, bo nie chciał grać nieczysto, tak jak robi to właśnie Gary. Założył teraz headlock i wykonał przepiękny przerzut przez siebie.
Teraz pokazuje do publiczności, że na razie on tu dominuje, ten młodszy brat. No, spełnia swoją obietnicę tego, że wygra z, ze starszym bratem. Ale teraz widzieliśmy, yy, Crowbar Gary odbił się od lin i wykonał potężny D D T.
I teraz widzimy, Natural Carl wykonał y, uderzenie w brzuch Crowbara Gary'ego, ale ten od razu go zgasił takim, można powiedzieć, clothesline'em i teraz pokazuje do niego, że no wstań, to ci zaraz zrobię krzywdę. Teraz kilka clothesline'ów nietrafionych i może w końcu trafi. I tak, trafił. Clothesline chyba za, nie wiem, szóstym razem. I teraz wykonuje już jego akcję firmową, można być takie e, najpierw kolano w twarz, potem neckbreaker, też bardzo ładna kombinacja. I mamy przypięcie, jest jeden, dwa, czy będzie trzy? Jeszcze nie. Widać, że Natural Carl e, chce jednak udowodnić, że czasami młodsi bracia są lepsi. Wykonał Irish Whip, po czym wykonał Power Slam.
Teraz wysyła buziaka w publiczność, przysporzy mu to na pewno dużo fanek, więcej niż fanów. No i teraz widzieliśmy kombinację od Naturala, po czym przeszedł do takiej tylnej kontroli i wykonuje taki flashback. I teraz jego klasyczne już kolano w nos przeciwnika. Starcie jak na razie jest dosyć wyrównane, obydwaj zawodnicy wykonali swoje akcje firmowe, jednak żaden z nich się pod nich nie poddał. Teraz widzieliśmy, miał być chyba Irish Whip, jednak Natural Carl przeszedł w taki clothesline i mamy przypięcie, niestety tylko dwa.
Teraz widzimy już y, Crowbar Gary wykonuje kopnięcie w brzuch swojego brata, po czym wykonuje potężny jego taki klasyczny, można powiedzieć, yy, backbreaker, taki z obrotem i znowu te nieczyste nadepnięcia. I tak, yy, teraz zakłada on submission, jest to taki, można powiedzieć, kolano w plecy i zaciąganie barków.
I sędzia już liczy, widać, że Carl dotknął lin, mamy już cztery i czy on chce, nie, jednak puścił Natural Carla po czterech. To było wiadome, że on to zrobi, zawsze ci zawodnicy, którzy grają nieczysto.
Czekają do tej ostatniej sekundy, żeby puścić dopiero po czterech. Teraz widzieliśmy, Crowbar Gary czekał na swoją ofiarę i wykonał taki double axe handle dopiero jak Natural Carl wstał. Teraz y, widzimy kolano w genitalia, klasyczna akcja y, Crowbara Gary'ego.
No i tak, widzimy, że teraz Crowbar Gary pokazuje, że jednak on dominuje, że ciągle odzyskuje on kontrolę albo jego brat. Teraz podniósł już yy, Natural Carla i wykonuje ten jego klasyczny, czy będzie Triple German, czy tylko podwójny? Tak, yy, mamy <laughs> Triple German Suplex w wykonaniu Crowbara Gary'ego. Jest to dosyć potężna akcja, bo takie wykonanie trzech rzutów je, nie jest dosyć łatwe. Mamy liczenie i było niestety tylko dwa. Widać, że Natural Carl chce bardzo zmierzyć się z Billem Conanem o pas W T F. Teraz widzimy, zakłada on submission. Taki można powiedzieć trochę headlock. I tak, czy yy, Crowbar Gary się podda? No myślę, że jeszcze to nie będzie to. A ty jak myślisz, Miczo?
No myślę, że obydwaj już trochę walczą, dostali parę akcji swoich filmowych i ta walka może się zakończyć w każdej sekundzie. Widzimy teraz Irish Whip do narożnika od Natural Carla i wysyła kolejnego buziaka w publiczność, po czym wykonuje takie wbicie przeciwnika w narożnik i czyżby się szykował jakiś atak? Tak, było to kolano w twarz Crowbara Gary'ego. I teraz taki zwykły podbródkowy. I mały taniec zwycięstwa, żeby pokazać, że teraz to on dominuje.
I tak, widzimy teraz obydwaj zawodnicy już stoją na nogach. Jedno uderzenie Natural Carla, po czym headlock. I mamy takie... Wydawało mi się, że będzie to D D T, ale były to takie dwa uderzenia z kolana w brzuch. I szykuje się Fisherman. Tak, mamy Fisherman Suplex od razu z przypięciem w moście. Ale Crowbar Gary dotknął lin, sędzia to zauważył, przerwał liczenie. I teraz widzimy kolejny headlock w wykonaniu Natural Carla na Crowbarze Garym i przepiękny abdominal stretch. Ale czy Crowbar Gary się podda? Co o tym myślisz, Miczo? Czy jest w ogóle jakaś szansa wygrania przez submission w tym meczu?
No pewnie jest, jakby się naprawdę bardzo długo bili, to każdy z nich mógłby się poddać po każdym submissionie praktycznie. Ale teraz widzieliśmy, Crowbar Gary wydostał się bardzo ładnie z tego abdominal stretchu i y, teraz y, Natural Carl wykonał mu Irish Whip taki y, wrzucający go za liny, po czym wykonał taki rzut, żeby go wrzucić na ring. Teraz widzimy ten jego klasyczny już power.